Widzowie, witam was w nowym odcinku, a tak naprawdę w serii, gdzie to dziewczyny organizują mi randki. Pierwsza osoba, którą tą randkę mi zrobi, to Wiko.
Cześć.
Cześć Wiktorio, miło cię poznać. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku troszkę lepiej się poznamy. A dla was, widzowie, informacja jest taka, że jest to pierwszy odcinek całej serii, do której zaproszę różne dziewczyny, które będą mi robiły różne randki, a na koniec wspólnie to ocenimy. I do wygrania jest to, że ja komuś zorganizuję randkę na takim dopierdoleniu, że to będzie największa rzecz, największa randka ever.
Mam nadzieję, że masz na sobie rzeczy, które mogą się ubrudzić.
Lecimy?
Lecimy na pierwszą atrakcję.
Let's go. Jesteśmy pośrodku jakiejś wsi.
No powiem ci tak, ja jestem zdania, że na pierwszej randce musi się wydarzyć coś, żebyś zapamiętał tą randkę. To nie może być zwykłe wyjście.
No dobra. A uważasz, że jesteś ogólnie dobra w robieniu randek?
Tak, no.
Serio?
No.
Nothing but heavy duty. Milk Way. To są jakieś samochody? Słuchajcie, widzowie, tu jest dużo jakichś samochodów i nie wiem do końca, co my jeszcze będziemy robić, ale... ale idziemy. Jakby jakiś chłopak zabrał cię w to miejsce na pierwszą randkę, to byś się ucieszyła?
Zajarałabym się mega, no.
Serio?
No.
W takim razie pytanko na starcie, czy jakieś wcześniej doświadczenie z jazdy?
Ja tak, ja dużo na
Serio?
Serio?
Wie pan co, sytuacja jest taka, że po prostu koleżanka zaprosiła mnie na randkę, bo mamy tak, że koleżanka mnie zaprosiła, a nie ja koleżankę i wymyśliła mi taką aktywność.
Mhm. Okej.
Ja właśnie jeszcze nie wiem do końca, co to jest, w sensie ja, to była tajemnica, więc ja nie do końca wiem, co my będziemy robić,
Trochę nie wie, co będziemy robić.
No.
więc ciężko mi powiedzieć, czy coś robiłem wcześniej.
Ale...
Co do samochodu, w którym będziemy jeździć, jest to Nissan Patrol Y sześćdziesiąt jeden dokładnie, czyli samochód stricte terenowy, są to pancerne, niezniszczalne pojazdy.
Mhm. Słuchaj, Mikołaju, ja stwierdziłam, że jakby od początku relacji trzeba wiedzieć, czy możemy sobie ufać, więc po prostu...
Ale to jest w ogóle bardzo ważne, uważam.
No.
Dobry początek dnia, żeby tak się już ożywić po prostu, że tak powiem.
Tak, dokładnie.
To teraz zaczniemy sobie trawers, czyli przechył boczny. I to jest ten najłagodniejszy, który mamy.
Okej.
Spokojnie sobie wjeżdżamy tutaj i dookoła jedziemy. To jest ten najłagodniejszy i tutaj powiem więcej, nie ma szans na wywrotkę. Pierwsza górka, więc z gazem płynnie do góry. No jak widzisz, dość mocno ten gaz czasem trzeba docisnąć, a w dół mocno hamulec.
Tak, tak, tak.
Nawet spróbuj się zatrzymać, jak widzisz, o, tam jest stromy zjazd w dół, czyli bardzo mocno hamulcem pracujemy.
O, to trzeba mocno. Trzeba... Tutaj teraz?
Tak, bardzo mocno hamulcem na zjeździe w dół pracujemy. O właśnie, i powolutku zjeżdżamy w dół.
Już.
Jak jest na razie, Mikołaju?
Jak jest na razie, no myślę, że spoko.
No.
Czuję się całkiem pewnie, jakby, no nie wiem, nie, nie boję się jakoś tego, tak jak na początku myślałem, że będzie to trochę tutaj proste, czy w lewo, w lewo, dobra.
W lewo, lewo, lewo.
Myślę, że jest naprawdę git, no.
I przechyła. Właśnie, nie powiedziałem jednej ważnej rzeczy. U mnie nie ma głupich pytań. Do tego stopnia, że można mnie pytać, czy koło jest okrągłe.
Okej.
Odpowiadać będę, bo jednak nie wszystko zawsze z tym offroadem jest oczywiste. No i będziemy wjeżdżali sobie do wody. Co do wody. Mamy tutaj naprawdę bardzo dobre opony, które świetnie się sprawdzają w błocie.
No moim samochodem bym tu nie wjechał, że tak powiem.
No, zdecydowanie nie.
Czas na coraz to ciekawsze elementy.
Co jakbym tak na, brzydko powiedział, na pełnej gdzie tutaj wyżej wjechał?
Mogłoby coś nie wytrzymać.
Okej.
To są trzy tony. Spokojnie do góry. No i z drugiej strony takie delikatne zaskoczenie. Powiem tyle. Bardzo mocno hamulcem.
Dobra, ja pierdolę, ale zjazd.
Z hamulcem. Mocno, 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 mocno.
O chłopie. Dobra, prosto?
Prosto. Bardzo często jest tak, że musimy się przeciskać między drzewami. U nas takiego lasu nie ma. Zamiast tego mamy kontener.
Przyciśniemy to, tak?
Od razu mogę dać podpowiedź.
No.
Łatwiej jest, jak będziesz się trzymał bardzo blisko lewej strony, bo ją lepiej widzisz, lepiej czujesz. Lusterko delikatnie.
O.
No i jesteśmy. I super. To w prawo.
Ale git.
Mikołaju, czy ty kiedyś miałeś do czynienia z offroadem?
I znowu.
Nie miałem do czynienia z offroadem nigdy. Na początku myślałem, że będzie to mega cięższe. O kurwa. Myślałem, że będzie to cięższe, a jest naprawdę git, no, że spoko, bo mega fun w ogóle. Ty miałeś do czynienia?
Tak, ja się wychowałam na offroadzie.
Serio?
Tak, że ja z moim tatą zawsze Jeździliśmy na jakieś czy rajdy, czy coś takiego. Także ja dużą część mojego dorastania spędziłam ujebana błotem w furach terenowych.
Prawo? Serio?
Tak.
Ogólnie dużym minusem tego offroadu jest to, że cały czas jest ten ziomek z nami i jakby jako randka, no nie mamy tak dużo jakby przycięcia między sobą. Fajna aktywność, ale czuję, że nie zbliża nas do siebie w jakiś sposób. No wiecie, no jakby randka powinna cię zbliżyć w jakiś sposób z tą osobą, ale jest to pierwsza aktywność, więc zobaczymy, co Wika przygotuje dalej. Widzowie, przed nami duża górka, to jest droga do serca Wiktorii po prostu.
Tak, pomyśl sobie, że musisz mi zaimponować.
Idealnie.
Widzowie, największy przechył przed nami.
No i musisz się skupić na kierownicy, bardzo dokładnie. Przy drzewku jest najostrzejszy punkt. Daj lekko do lewej.
Ja pierdolę.
To jeszcze nie taki ostry, patrz. Jeszcze możemy mu trochę wyostrzyć.
No co ty, stary, gadasz?
O. I on się teraz jeszcze przychyli do tego. O.
Co tu się dzieje? <laughs> Co? Żyjemy?
Nie no, Mikołaju.
Żyjemy. I to jest po prostu prawdziwy mężczyzna za
Pięknie.
I do lewej.
kierownicą. I co, stary, jak uważasz, jak sobie poradziłem?
Teraz będzie...
Jest okej?
Bardzo dobrze.
Widzowie, ja już po. Teraz wjeżdża Wiktoria. No zobaczymy, jak sobie poradzi. Ale jak się wychowała na offroadzie, no to ja liczę, że idzie całkiem dobrze, że nie będzie wstydu, no.
To jak już jeździłaś w takim razie, to pytanie, czy spotykałaś się z takimi trawersami, z przechyłami?
Zdarzało się, jak ten Mikołaju zaufanie się zwiększa.
Myślę, że tak, no jakby Wika, wiesz, ja się mam za solidną kobietę, więc na razie jakby nie, nie zmieniłaś tego mojego zdania, ale, ale może coś zmieni zaraz.
No, minimalnie zabrakło, trzeba było delikatnie poprawić się gazem.
Mhm.
Aj, no i tutaj mamy pierwszy błąd.
No, tutaj mamy.
Widzowie, pierwsze podwyższenie Wiktorii, takie konkretne. O kur... O człowieku, kto jej dał prawo jazdy? Ile taki samochód kosztuje?
To niestety są duże pieniądze, bo aktualnie, żeby kupić patrola w dobrym stanie, no to zaczynają się ceny tak powyżej sześćdziesięciu. Górnej granicy nie widziałem. Mocno, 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 do prawej delikatnie.
Ale patrzcie, Wika w ogóle się tego nie boi, więc jakby to na pewno duży plus. Odważna babka.
I mocno hamulec.
No, cofam. Widzowie, wjeżdżamy teraz do kontenera, ja walnąłem lusterkiem, czy Wika walnie lusterkiem?
Troszkę za mocny skręt kierownicą.
O! Walnęła też lusterkiem.
Jest.
Co to było?
No prawe lusterko. No widać to, że już było.
U Wiktorii widać wprawę, okej.
Jeżdżone, tak. A tutaj z odwagi dość mocno.
Drugą stronę.
U mnie jest odwagi, okej.
Wszystko przejechane ide- idealnie. Z odwagi tak było widać, że żwawiej, chętniej.
Okay. <laughs> Okej. Czyli jesteśmy na takim poziomie, że potencjalnie bylibyśmy dobrą parą właśnie.
Prosto?
Oczywiście.
O, no dobra, to kończymy, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Również bardzo dziękuję.
Dzięki śliczne, stary. Jest to gruby temat i ciekawy temat, ale szczerze nie wiem, czy tym jakoś mega jaram. W sensie nie wiem, czy jest to jakieś takie coś, wiecie co, że jakieś po prostu mega grube. Skończyliśmy offroad i widzowie, nie trwało to jakoś mega długo, trwało to godzinę, więc myślę, że spoko na rozpoczęcie całego dnia. Naprawdę fajnie się bawiłem. Czy zbliżyło nas to do siebie? Myślę, że nie, ale już coś fajnego razem zrobiliśmy. Więc jestem ciekawy mega dalszych aktywności, bo podobno Wika ma ich przygotowane naprawdę bardzo dużo.
Czy uważam, że Mikołajowi się podobało? Myślę, że tak, że było to trochę nietypowa, w sensie nawet bardzo nietypowa atrakcja. Myślę, że się nie spodziewał takiej, ale wydaje mi się, że mu się podobało chyba.
Czy uważam, że nas to zbliżyło do siebie? Pod pewnym względem tak, no bo jakieś zaufanie trzeba było jakby zbudować do siebie i uważam, że to jest dobry spot na budowanie zaufania jednak. Na pewno nie zbliżyło pod względem, że nie mieliśmy przestrzeni za bardzo, żeby gadać, ale na to będzie czas przy późniejszych atrakcjach, także ogólnie myślę, że tak, że w jakiś sposób zbliżyło. Ja generalnie, tak jak wspominałam, trochę się wychowałam na offroadzie, zawsze z moim tatą jeździłam na różne rajdy, więc stwierdziłam, że to będzie taki dobry core randki, w sensie jakby pierwszej atrakcji, żeby wziąć go na coś, co było kiedyś jakąś tam moją pasją, w sensie pasją, za dużo powiedziane, po prostu wiecie, że czymś się jaram, żeby go tym zarazić, żeby też trochę wtedy, wiecie, on mnie poznał od tej strony i no, żeby wspólnie tutaj porobić jakieś fajne rzeczy. Mi się ogólnie podobało. Myślę, że to był dobry początek dnia, że taki, wiecie, adrenalina trochę nadbudowana i w razie jakby, powiedzmy, że to jest nasza pierwsza randka, że się nie znamy, to będzie o czym gadać potem. Tematy na pewno się nie skończą, bo będziemy mieli w razie czego do czego wracać a propos pierwszej atrakcji.
No dobra, jesteśmy po offroadzie. Jak Wika ci się podobało?
No mi się podobało, ja uważam, że było spoko.
Okej, okej.
Jak tobie się podobało?
Mi również się podobało, uważam, że było spoko. Nie, uważam, że było fajnie, ja nie mam jakiejś mega zajawy na fury, ja nie rozumiem, co ten ziomek też często do nas mówił o tych furach, bo no nie jaram się furami, ale wiem, że ty masz trochę taką większą zajawkę.
Mhm.
No i tyle, no nie mogę się doczekać kolejnych atrakcji, które tutaj przygotowałaś i...
A, a czujesz, że, że zaufanie trochę zostało zbudowane?
Yy, znaczy czuję, że tak, nie mieliśmy dużo czasu, żeby jakoś tak dużo ze sobą gadać i tak dalej, ale czuję, że jako takie rozluźnienie atmosfery między nami, no trochę na pewno już jakby, no taki icebreaker, dokładnie.
Mhm. Taki icebreaker, no.
No i spoko, lecimy na kolejną rzecz, tak?
Lecimy, lecimy, lecimy.
Okej.
Idziemy w kolejne miejsce, które wybierając bazowałam trochę na tym, że będziemy robić coś, czym ja się jaram i czym postaram się ciebie zajarać, ale też zrobimy coś, co tobie się może potencjalnie przydać, no bo wiesz, pierwsza randka pierwszą randką, ale
Okej. Ale potem jakbyś mnie zostawiła, albo ja bym cię zostawił.
to będziesz miał coś przynajmniej z tego.
To prawda, bluzę z Mediolanu.
Tak, dokładnie.
Wiadomo.
Idziemy do studia, mój drogi.
Serio?
Dzisiaj nagrywamy randki, w sensie mamy randkę.
Ja nie wiem, co robię. Jeszcze Wiktoria mi tutaj zabrała, bo to Wika organizuje mi serio całą randkę, więc...
Stwierdziłam, że dobrym bonding experience będzie posiedzenie w studiu, czyli w przestrzeni kreatywnej i zrobimy Mikołaju dzisiaj jingle do twojej maczy.
Okej.
Tak, tak.
Serio? <laughs> Ale kurwa sztos! Jak, jak czujecie jingle do matchy? W sensie, co to...
Po prostu zrobimy sobie jakieś takie, wiesz...
Tak jak...
Tak, coś w tym
Okej.
Nie no, będziemy, wiesz, sobie coś tam klikać, próbować, nie wiem, znajdziemy sobie jakiś dźwięk, z którego będzie można wyjść, no i zobaczymy, nie?
stylu, takie...
No jakby opcji jest dużo, opcji jest...
Ej, sztos, sztos. Dobra, Wika zabrała mnie do studia. Ej, szczerze, mega miłe. I jeżeli dziewczyna, z którą idę się spotkać na pierwszą randkę, wymyśliłaby coś takiego, żeby na przykład powiedziała, no bo widziałem u ciebie na Instagramie, że zrobiłeś matchę i wiem, że się tym jarasz i tak dalej. No bo się tym jaram. I uznałem, że pójdziemy sobie do studia, bo mam ziomala, który robi muzę i że zrobimy jingle. Szczerze, zajebiste. Serio, mega fajne i mega miłe. I znowu spędzimy trochę czasu razem, więc w kontekście randki naprawdę się tym jaram. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I wiesz co? Trochę mam taki vibe, jak Sanah zrobiła. Ananas, szynka, mozzarella.
Okej, okej.
No.
Tylko ta...
I by zrobił wow, matcha Bagiego.
Widzowie, próbuję przekminić, co tam będzie powiedziane. Banan, orzech, świeża macza, mleko bez laktozy. <laughs> Banan z orzechem, pyszne połączenie. Świeże mleko, macza bagiego. Bo świeże mleko, pyszne połączenie bardziej niż pyszne mleko dziwnie po prostu, no.
Że na odwrót, no.
Wow, ale uczta.
No to dawaj firmajkę, stary.
Hej. Wika, idziesz najpierw to nagrać?
Tak, mogę, no. Banan z orzechem, pyszne połączenie, świeże mleko, matcha Bagiego.
Dobra, kochani, wjeżdżam w to. Banan z orzechem, pyszne połączenie, świeże mleko, macza bagiego.
Dojebane.
Banan z orzechem, pyszne połączenie, świeże mleko, macza bagiego.
Momentami <laughs> mi się kojarzy teraz z tymi takimi kościelnymi matcha Bagiego. <laughs>
Banan z orzechem, pyszne połączenie, świeże mleko, macza
To jest fajniejsze.
No, to drugie, to drugie fajniejsze, co sądzisz?
bagiego. Chyba tak, no, fajniejsze.
Dobra, mamy to na razie. Eee, I teraz, słuchajcie, jak mamy to, to może spróbujmy z tego wyjść i teraz zrobić jakiś dźwięk na początku.
Jak sobie życzysz, takie wow, matcha Bagiego.
No i co? Nie, ty musisz, wow, ale pycha.
Gratulacje, gratulacje.
Ty na końcu musisz hej, bo ten sound jest przycięty na tym, że na końcu jest to hej jakby, musimy do tego nawiązać.
Okej. Wow, ale pycha, hej!
No i git. I teraz to lepiej.
Banan z orzechem, pyszne połączenie, świeże mleko, macza bagiego.
Wow, ale pycha, hej!
No, moim zdaniem spoko, to hej chyba musi być troszkę później.
Wow, ale pycha, hej!
O, spoko, spoko, spoko.
Zajebiście.
To ostatnie bardzo dobre, no.
Banan z orzechem, pyszne połączenie, świeże mleko, macza bagiego.
Wow, ale pycha, hej!
Ale to jest dobre.
Zajebiste, zajebiste, serio.
Good.
Widzowie, mamy nagrany już sound naszymi tutaj głosami, a teraz dodajemy efekty, no i robimy viral.
Studio Saturacja, we in this.
Mamy to, mamy to.
We out here, yeah?
Tutaj oficjalny odsłuch jingla Bagiego.
Ej, serio. Banan z orzechem, pyszne połączenie, świeże mleko, macza bagiego.
O, ale pycha, hej!
Jo, dobre, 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 dobre,
Thank you. Thank you very
Dojebane.
dobre.
much. Thank you very much.
Thanks. Kończymy właśnie naszą przygodę tutaj w studiu i myślę, że Bagiemu się podobało. W sensie, że o tyle, o ile pewnie sam proces robienia muzy, no on nie działa przy tym na co dzień, tak uważam, że udało mi się go trochę zarazić właśnie taką zajawką tutaj. Będzie miał sound pod viralem na TikToku, więc myślę, że jest w niebo wzięty. I idealnie się składa, bo Bagi jeszcze w międzyczasie powiedział, że no pójdziemy potem na matchę i ja to od razu nagrywam. W dzisiejszych planach jest pójście na matchę, więc to się wszystko idealnie skleja. No także, nie no, myślę, że na razie jest happy, że chyba mu się podoba, że jest coś ciekawego.
Kochani, wychodzimy z Saturacja Studio. Dziękujemy ślicznie za ogarnięcie tego tematu. Wiktoria, dziękuję za kolejny miły czas. No i myślę sobie, że to jest taki vibe, że właśnie mówiłem wcześniej na setce, że jeżeli jakaś dziewczyna by mnie zaprosiła do studia, uznała, że widziała tu moją maczę i że chce coś takiego ze mną zrobić, mega zajawka. No więc ciekawy jestem na kolejną atrakcję. Idziemy z buta, czy jedziemy?
Yy, idziemy do fury i jedziemy, ale jedziemy bliziutko.
Dobra. Kochani, podjeżdżamy w kolejną lokalizację, gdzie Wika zabiera mnie na randkę. Mogę się domyślać, co to jest tylko, ale nie wiem jeszcze dokładnie, co to jest.
A co obstawiasz?
No, że coś z wodą związanego, tak obstawiam. No, że jest to pływanie czymś.
No to zaraz zobaczymy, czy trafnie, czy nie trafnie.
Okej, okej, okej.
Jak chcecie fun fact, kobiety się zakochują, jak Wytwarza się u nich oksytocyna, chyba to się tak nazywa.
No.
I to jest na przykład, jak nie wiem, jak się przytulasz, a mężczyźni z kolei się zakochują, jak wytwarza się u nich wasoprezyna, to się tak nazywa chyba. I to jest hormon, który wytwarza się podczas stresujących sytuacji na przykład.
Podczas płynięcia statkiem on się wytwarza.
Na przykład. Nie, ale generalnie takie, wiesz, albo stresujące, albo sytuacje, gdzie możesz coś dla kogoś zrobić, coś w tym stylu. No więc wrzucałam się rano w stresujące sytuacje, żebyś się po prostu zakochał.
Stresujące sytuacje, tak? Z rana, czyli ten Jeep był stresujący, studio no było mniej stresujące.
Tak. Też mniej. No teraz idziemy po prostu do restauracji.
A...
No dobre jedzonko.
Ej, chciałem to w setkę przed chwilą powiedzieć, że jestem tak k***sko głodny.
No, <laughs> więc idziemy się najeść, pogadać sobie, wiesz.
Ej, serio? I to jest pewnie jakaś fajna restauracja.
Jest bardzo, bardzo ładna. Taka w twoim vibe'ie, mam wrażenie.
Okej, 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 okej.
Przynajmniej liczę, że ci się spodoba.
Jakie dania na randkę są takie najfajniejsze? Ja na przykład mam takie wspomnienie, że kiedyś na przykład na randce z moją drugą dziewczyną zamówiłem burgera i po prostu wpierdolę.
No. Bardzo nie, złe jedzenie na randkę. <laughs> No pewnie teoretycznie takie, które najłatwiej się je, ale z drugiej strony, nie wiem, ja mam trochę wyjebane w takie rzeczy.
Okej. Masz luz.
Mam luz, no.
Masz luz. No dobra, widzowie, zamawiamy i zaraz się widzimy, jak tutaj już coś podejmiemy decyzję. Widzowie, Wika poszła do toalety, więc tutaj kilka słów dla was. Jak na razie randka mi się całkiem podoba, ale czuję, że nie mieliśmy takiej chwili, żeby serio ze sobą trochę więcej pogadać, że wiecie, i w tym studiu ktoś był z nami, i wcześniej w tej furze też ktoś był z nami, i teraz jesteśmy w knajpie, więc spoko, że możemy trochę sobie pogadać, ale jak na razie to są bardziej takie atrakcje dla Bagiego, aniżeli randka Wika i Bagi. Ja czuję, że to w taki sposób powinno wyglądać, więc liczę, że teraz ten czas na obiedzie po prostu spożytkujemy na rozmowę, może jakieś deep tematy. Real talk, ja w ogóle na takich randkach uważam, że gadanie o takich głębokich rzeczach jest naprawdę ważne, więc mam nadzieję, że trochę o tym pogadamy. No dobrze, Wiktorio, jaki temat uważasz powinniśmy poruszyć na randce? Znaczy to ty musisz wymyślić, no jakby to ty mnie zapraszasz na randkę, więc jakby...
Miałeś kiedyś jakąś taką przypołową randkę?
Przypałową randkę. Chyba nie, bo ja w ogóle jestem typem ziomka, który bardzo mało chodzi na randki.
Hmm?
Głównie z tego powodu, że nie widzę sensu w randkowaniu takim dla zasady randkowania. Idę na randkę tylko wtedy, kiedy czuję, że, że mega muszę czuć jakby tą osobę, a trochę nie na zasadzie, o, chętnie ją poznam, może coś z tego wyjdzie.
Większą relację.
W ogóle odpulam takie tematy.
Hejku.
Nie zmienia to faktu, że chodzę na randki, ale bardzo rzadko po prostu, że jak mam taką dziewczynę, nie wiem, która czuję, że na przykład mogłaby być matką moich dzieci. Ale trochę w takim vibe, albo nie wiem, że mega się gdzieś dogadywaliśmy gdzieś, mówię, idziemy na randkę, ale ciężko na przykład, nie wiem, ładna dupeczka na Instagramie, nie napiszę do niej, żebyśmy poszli na randkę, nie wiem, no, może bardziej spowoduje tak, że przetniemy się na evencie gdzieś, poznam ją i jak może wtedy uda się coś ciekawego pogadać, to wtedy, no.
Wtedy idziesz na randkę. No. Ja mam trochę podobnie jak ty, że nie randkowałam nigdy tak właśnie na zasadzie, dobra, właśnie ktoś je mnie, pyta, czy z nim pójdę na kawę, to pójdę na kawę.
No.
Tylko właśnie jak już się spotykałam z kimś, to wiedziałam, że raczej to idzie w stronę, że to będzie związek i wtedy sobie wychodziliśmy gdzieś wspólnie na jakieś różne rzeczy.
Okej. A, a najczęściej gdzie randki jakby spędzałaś? W restauracjach?
Chyba tak.
Ej, a jaka jest rzecz, której się najbardziej boisz podczas randek? Najczęściej się tym stresujesz. Ja na przykład mam tak, że mega się stresuję, że w pewnym momencie zabraknie tematu.
No tak, no to wiadomo, ale to, ale to ja jestem...
No to jest mega stresujące. To jest dla mnie abstrakcyjnie stresujące. Ja mam tak, że jakbym siedział i po prostu zabraknie tematu, to ja mam tak, że często gadam z kimś na początku relacji, wiadomo, no potem już jest luz.
Serio?
I przekminiam, dobra, co zaraz zapytam, co zaraz zapytam, co zaraz zapytam.
Serio?
No serio, a ty nie?
<laughs> Nie.
Widzowie, zajadamy i pewnie zaraz jeszcze coś tutaj wam nagramy.
Jesteśmy po jedzonku, jedziemy zaraz na, powiedzmy, że ostatnią atrakcję Z małym przystankiem po drodze. Póki co myślę, że mu się podoba całkiem. W sensie było coś kreatywnego, teraz jedzonko, pogadaliśmy i tak dalej. Jakby myślę, że, że jest okej.
Tesla, włącz tryb romantyczny. Widzowie, my z Wiką mamy tryb romantyczny w samochodzie, kominek, tu nas grzeje, więc to kamerę może już nas może schowamy.
Będziemy jechać na jeszcze, jeszcze jedno miejsce, ale po drodze musimy zahaczyć o coś.
Okej. Okej.
No i jakby powiem ci, co to jest, bo i tak po adresie poznasz, także jedziemy pod moją maczę, zgarnąć maczę.
Randka na mojej maczy, szczególnie dzień po wydania maczy Bagiego. <laughs> Wczoraj spędziłem tam cały mój dzień od godziny dziewiątej do dwudziestej trzeciej, natomiast dzisiaj spędzimy tam.
Dlaczego? Dlatego jedziemy tylko zgarnąć, nie będziemy tam siedzieć.
O, bo ogólnie powiem ci tak, szczerze, gdyby to była taka randka, że serio randka, to raczej bym tam nie pojechał, bo jest na tam na tyle dużo jakby naszych odbiorców i, i ludzi, którzy wiedzą, że ja wydałem swoją maczę tam, szczególnie z nowo poznaną dziewczyną, myślę, że mogłoby być trochę niekomfortowo, ale że o naszym związku już ludzie trochę wiedzą, to myślę, że to nie jest jakiś duży problem, także pędzimy na moja macza, let's go.
No tak, no wiadomo. To by było niekomfortowe. To tak.
Szczerze powiem wam, widzowie jeszcze, że vibe randki typu, że bierzesz maczę i idziesz na pola mokotowskie na spacer, naprawdę very good, very good. I teraz sprawdźcie to.
O bracie.
Ja pierdolę.
O Boże.
Widzowie, dzień po premierze Wiktoria zabiera mnie na randkę do moich widzów, żeby poznać też moje community.
Tak, dokładnie.
Ale ej, ale w ogóle może to jest właśnie plus, że ty chcesz poznać moje, moich fanów, moje community po prostu i żeby się przybliżyć do mnie.
Tak. Jeszcze bardziej do ciebie. No.
To nie jest takie głupie.
Długo zajmie przejście w ogóle do lokalu.
Dawaj, ja zrobię, ja zrobię.
Randka trochę się przedłuży.
Pierwszy dzień sprzedaży maczy był wczoraj, dzisiaj jest drugi dzień. Wbijamy tam, idziemy z Wiką wziąć maczę, ale jest dużo ludzi, no.
Jest trochę terror.
Jest bardzo dużo ludzi. Maciek, zrobisz nam zdjęcie?
<laughs>
<laughs> Widzowie, także nagrywamy, Maciek operator musi nam pomóc nagrać TikToka, więc pokażę wam, jak ten TikTok finalnie wyszedł tutaj.
Słuchaj, Mikołaju, jakby jak już zgarnęliśmy nasz trunek, tak, to jedziemy w ostatnie miejsce.
No. Macze. No.
Też ci muszę powiedzieć, bo po prostu jak wstukamy adres, będziesz wiedział.
No.
Jedziemy na Pola Mokotowskie sobie pospacerować i pochodzić.
Czy Sonia ci o tym powiedziała troszeczkę, czy... A nie, no dobra, ty wiesz pewnie, że ja chodzę często na pola mokotowskie.
Jakby, jakby ty przebywasz tam non-stop, więc stwierdziłam, że to będzie takie fajne na koniec randki po prostu tak, wiesz, sobie pochillować, posiedzieć.
Okej. Okej, no to w takim razie tam jedziemy, widzowie. Wjeżdżamy na pola mokotowskie, let's go. No dobra, ty Wika często jesteś na polach mokotowskich, czy nie?
Teraz nie, ale kiedyś bywałam mega często.
Serio? Ja mam tak, że to jest dla mnie taki safe place, że tutaj czuję się świetnie.
No, że sobie przychodziłam.
Pomimo, że to jest środek Warszawy i z pozoru może to się wydawać takie właśnie nie do końca aż tak safe, to jest tutaj mega ładnie po prostu.
Ale jest taki... No.
Możemy pójść w spot, gdzie ostatnio z Erykiem i z Karo siedzieliśmy sobie i tam było naprawdę spoko. Ej, dobra, i ostatnio tutaj z Karo siedzieliśmy sobie z Erykiem i uznałem, że to jest potencjalnie super spot na randkę. Patrzcie, jak to jest ładnie. Widzowie, może pokażemy, jak tu jest pięknie. Proszę bardzo, za nami staw Pola Mokotowskiego, a my sobie siadamy porozmawiać o życiu. Wika, to miała być na odcinek tylko randka.
A jak to tylko na odcinek?
Tylko na odcinek?
W sensie my się... No to był odcinek jakby z randki, a nie, że...
Co?
A ja myślałam, że serio w końcu.
Nie no, serio, ryjecie mnie.
No dobra, widzowie, jesteśmy na Polach Mokotowskich, spacerujemy, rozmawiamy. Jeżeli chodzi o randkę, naprawdę tu jest, tu jest spoko, jakby ja bardzo lubię to miejsce, bardzo lubię macze. Dwie pierwsze aktywności też były naprawdę bardzo spoko. Pewnie sobie pogadamy chwilę tutaj z Wiktorią i na samym końcu zrobię dla was jakieś lekkie podsumowanie. Koniec randki, widzowie, w tej serii ja nie oceniam, w sensie oczywiście powiem wam, co o niej myślę, ale to na koniec pierwszej edycji wy ocenicie, która dziewczyna zrobiła mi tę randkę najlepszą. Jeżeli chodzi o dzisiejszą randkę, oceniam ją na spoko, ale ja uważam, że Wika nie do końca zadbała o to, żebyśmy my serio mogli trochę więcej porozmawiać, trochę więcej tak serio się poznać, że wiecie, odcinek odcinkiem, wiadomo, że to nie będzie takie serio, serio, ale że jednak my z Wiktorią mamy taki kontakt, wiadomo, ziomalski, fajny, miły, jesteśmy blisko siebie, ale myślę, że nie mamy takiego kontaktu, że jesteśmy, wiecie, najlepszymi przyjaciółmi, więc cały czas jest ta przestrzeń, żeby się lepiej poznać i ona nie została aż tak wypełniona moim zdaniem. Dwie pierwsze aktywności były z dodatkowym chłopakiem, więc jakby no nie mogliśmy się jakoś tak mega tutaj otworzyć przed sobą. Natomiast jedzenie i spacer, pewnie tutaj była przestrzeń na to, ale Wika jakoś tak nie inicjowała dużo rozmów, w sensie to częściej ja inicjowałem rozmowy niż Wiktoria, więc czuję, że było spoko, ale mogło być po prostu lepiej. Piszcie mi w komentarzu, kto kolejny powinien zrobić mi randkę, a ja tę osobę wezmę i zobaczymy, jak przygotuje mi całe przedsięwzięcie. Elo!
Oceniam naszą randkę dzisiejszą, nasz dzień na bardzo pozytywny. Mam nadzieję, że Mikołaj ma <laughs> podobne odczucia. Ale no uważam, że, że było spoko, że było trochę niekonwencjonalnie. Ja jak mam w głowie wizję, że ktoś by miał mnie zabrać na randkę, to bym chciała, żeby to było coś nietypowego, bez zamulania, coś spontanicznego bardziej. To też trochę chciałam jakby zorganizować Mikołajowi. Myślę, że się udało. Ogólnie uważam, że dzień był mega spoko. Serio, że jakby mi ktoś zaproponował taką randkę, to bym była mega zachwycona, więc myślę, że było cool.